Siema ekipa, witam każdego, z tej strony Kacemi Hezo, a to jest odcinek o tym, dlaczego jedynie filmy, które wypuszczałem na YouTube'a, to były same relacje z Fursuitwalków. Wszystko się zaczęło listopada ubiegłego roku. Miałem problemy psychiczne, czyli bardzo dużą ilość ataków płaczu oraz częste wahania nastroju. Asystą do tego było jakikolwiek brak chęci zrobienia czegokolwiek oraz potrzeba fizycznego kontaktu z kimkolwiek. Oraz uwaga, nic z tym nie zrobiłem! Wow, więc zgadnijcie, co się stało. Po dłuższym czasie było tylko gorzej, jupi! W marcu już sobie łagodnie mówiąc nie radziłem. Oprócz gorszego stanu psychicznego nakładano na mnie coraz więcej obowiązków. Efektem tego było odczuwalne zmęczenie przez cały dzień oraz problemy z codziennymi obowiązkami, takimi jak higiena osobista czy pójście na zajęcia szkolne. Przez to byłem w kółko smutny czy zdenerwowany. Nie potrafiłem nawet pójść na kręgle ze znajomymi oraz cieszyć się z tego. Zamiast tego byłem przeważnie przygnębiony, a po powrocie z tych kręgli położyłem się od razu na łóżku i rozpłakałem. Dostawałem od wielu znajomych prośbę, abym poszedł finalnie do psychiatry czy na terapię. Ale był tylko jeden malutki problem. Pieniądze, których nie miałem. I zgadnijcie co, nadal nie mam ich. A to, że przez całe życie dostałem tylko dwa zlecenia na rysunki, nie pomaga. <laughs> Ale to głównie też przez to, że się mało reklamuję oraz mój styl nie jest za dobry. Więc próbowałem sobie cokolwiek mniejszego kupić, jeździłem po różnych miastach, aby oderwać się od życia codziennego, ale niestety to nie pomagało. Ponieważ zawsze po każdym dniu kończyłem w łóżku płacząc i tuląc poduszkę. Zacząłem myśleć o samokropnięciu, ale po dłuższym zastanowieniu stwierdziłem, że wtedy wiele osób poczułoby smutek oraz stałbym się po prostu samolubem. Zarazem w głowie miałem myśli, że ludzie, którzy mnie wspierają i są wokół mnie, mogą odejść w każdej chwili mojego życia oraz się w ogóle mną nie przejmować. Po tym trudnym czasie zostałem 31 maja zapisany do prywatnego psychiatry, ale uwaga, był tylko jeden malutki, maluteńki minus. Musiałem przeżyć do 21 lipca, aby się z nim spotkać. Gdy skończył się rok szkolny, myślałem, że moje samopoczucie się poprawi chociaż leciutko, ale byłem w błędzie. Przez to, że miałem dużo wolnego czasu, pozwalałem sobie na przemyślenia, po których czułem się okropnie. Postanowiłem więc spędzać swój czas głównie rozmawiając na Discordzie z różnymi osobami na różnych serwerach, ponieważ chciałem czymś zająć swoją głowę. Robiłem to, ponieważ po prostu chciałem uciec od uczucia pustki i tego, że finalnie tak czy inaczej zostanę sam. Wśród moich przemyśleń istniały też myśli, że tęsknię za czasami, gdy nie miałem żadnych uczuć, ponieważ wtedy nie musiałem się przejmować niczym, nie dbałem o zdanie innych, po prostu robiłem co chcę.
Tęsknię za tym, ponieważ nie byłbym teraz w stanie, w jakim jestem. Psychiatra po mojej pierwszej wizycie przypisał mi antydepresanty oraz leki na bipolar, czyli wahania nastroju. Czy coś one mi dają? No nie do końca wiem, ale po czasie może będzie widać efekty. Na razie tego ja sam osobiście nie widzę. A jak na razie jeszcze pod koniec sierpnia mi powiększono dawkę i łykam 5 tabletek dziennie. 9 sierpnia chciałem zrobić specjal z okazji moich urodzin i rocznicy mojego kanału, lecz nawet do tego nie potrafiłem się zmotywować jakkolwiek. Nadal żałuję, że tego nie wykonałem, mam do siebie duże wyrzuty sumienia. Ale jak już mówimy o moim kanale, to dziękuję wam bardzo za 2000 subskrypcji mimo moich problemów. Naprawdę wam dziękuję. Do tego czasu zdążyłem pojechać na krakowski, kielecki, warszawski i wrocławski Fursuit Walk oraz, wprost mówiąc, tylko we Warszawie nie dostałem ataku płaczu, ale znowu musiałem odejść wtedy w Warszawie 3 razy od głównej trasy Fursuit Walku, ponieważ nie wytrzymywałem psychicznie. A to się stawało dlatego, że mój lęk przed spotkaniami z ludźmi się także powiększył, chociaż nadal próbuję z nim walczyć. Może teraz wrócimy do teraźniejszości. Na teraz już nie posiadam na szczęście codziennych ataków płaczu, jedynie z dnia na dzień mam bardzo duże huśtawki nastrojów i tyle. Po prostu w jeden moment, przez jakąś jedną myśl, jedną sytuację, nawet niewinną, mój humor może po prostu automatycznie pójść w dół, rzadko kiedy do góry. Lecz nie zapomnijmy o naszych honorowych gościach, czyli braku determinacji i ciągłym zmęczeniu. Zgadnijcie, kiedy miałem wykonać ten oto jeden malutki odcinek. 4 miesiące temu. 4! Dodatkowo <laughs> rok szkolny się zaczął, jestem w klasie maturalnej i do tego doszła masa dodatkowych rzeczy, więc zobaczymy, jak to będzie w przyszłości, moi drodzy. Podsumowując, tak, egzystuję, żyję, ale nie mam do tego za bardzo ochoty i nie jestem z tego zadowolony. Ale zarazem jeszcze nie chcę części z was zawieść dodatkowo, tak jak innych, więc się staram cokolwiek zrobić jeszcze, wykonać chociaż minimalną aktywność. Nie wiem, może w przyszłości następny odcinek nie będzie relacją. Miejmy nadzieję. A tak to dziękuję was bardzo za wysłuchanie mnie i pamiętajcie, zawsze jesteście dla kogoś ważni. Nie traćcie determinacji. Życzę wam dobrego dnia czy nocy. Bye.